Witamy Państwa serdecznie i zapraszamy na transmisję meczu, który już za chwilę rozpocznie się na naszej antenie. Kłaniają się Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Bardzo się cieszymy, że właśnie z nami spędzą Państwo najbliższe półtorej godziny. Koszula bliższa ciału, dlatego tak bardzo elektryzuje nas Ekstraklasa. W tej chwili, Jacek, jedno jest pewne. Piłkarskich emocji nam tu nie zabraknie.
Bywają niby zwyczajne mecze, które na lata zapadają w pamięć. Bywają też pucharowe starcia potentatów, które ostatecznie rozczarowują kibiców. Jak będzie dzisiaj? Zobaczymy.
Tak wygląda skład gospodarzy na to spotkanie. Wyjdą na boisko w formacji jeden trzy cztery trzy.
To taktyka stworzona do atakowania skrzydłami, bo w fazie ofensywnej boczni pomocnicy wspomagają skrzydłowych, a ci przesuwają się do środka pola. W tym przypadku ważny jest jednak błyskawiczny pressing po stracie piłki, bo inaczej można nadziać się na kontrę, w której obrońcy zostaną pozostawieni samym sobie w obliczu liczniejszego przeciwnika.
Przed nami wyjściowy skład Wisły Kraków. Zagrają najpewniej tradycyjnym jeden cztery pięć jeden.
Kiedyś gra jednym napastnikiem uchodziła za synonim zachowawczości, ale przy dzisiejszej błyskawicznej tranzycji z obrony do ataku i łatwości obrońców we włączaniu się do ofensywy, nie zdziwię się, jeśli pokuszą się nie tylko o zdominowanie środka pola, ale i szybką grę skrzydłami.
Rusza więc pierwsza połowa. Dobrze wypatrzył teraz kolegę. Podania w takim miejscu zawsze są groźne. To był zdecydowanie nieczysty wślizg. Ciekawe, czy sędzia zdecyduje się na karę indywidualną. Sędzia nie ma wyjścia i sięga po żółty kartonik. Ale mnie zastanawia ta gorąca głowa tak wcześnie w meczu. Teraz będzie się grało znacznie trudniej.
Faktycznie, to właściwie pierwsza taka wpadka. Każda następna może oznaczać dyskwalifikację, a przed nami praktycznie całe spotkanie.
Gospodarze grają naprawdę widowiskowo i strzelają najwięcej bramek w całej lidze. No, czyli goście zostali ostrzeżeni.
Drużyna gospodarzy przyzwyczaiła fanów do popisów strzeleckich. Trafia do siatki częściej niż ktokolwiek w lidze. Oglądanie ich meczów to w tej chwili czysta frajda.
Wiślacy dostrzegli miejsce i atakują teraz flanką. Dobra sytuacja na centrę. Ależ okazja teraz! Cudownie teraz obrońca. Bez niego byłoby krucho. Ma piłkę na skrzydle. I co teraz? Popatrzmy. Szansa! Mogą zaraz prowadzić. I już mamy bramkę! Otwiera wynik spotkania. Teraz będzie już chyba tylko ciekawiej.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasięgów obronnych. Do bramki nie było szczególnie blisko, ale uderzenie okazało się tak silne, że bramkarz nie miał szans.
Prowadzą zatem jeden do zera. Było przewinienie, ale nie ma przerwy w grze. Jamal. Szukają teraz sposobu, by przebić się przez obronę rywala. Sędzia nie może tego nie gwizdnąć. Oczywisty faul i rzut wolny. Tak jest, a więc sędzia pokazuje żółtą kartkę za wcześniejszą interwencję. Przewinienie jednak nie uszło mu na sucho.
Tak robią najlepsi sędziowie. Widzą wszystko i po zastosowaniu korzyści wracają do popełnionego faulu. Co się odwlecze, to nie uciecze.
Piłka chodzi jak po sznurku, od zawodnika do zawodnika. Gunnarsson. I strzał na bramkę! To była interwencja do statystyk. Akcja zbliża się do szesnastki przeciwnika. Ciekawe, czy zakończą to... Gol! Tak, nie zawahał się! Ważne trafienie, prowadzą już różnicą dwóch goli.
No to jeszcze raz spójrzmy, jak to wszystko wyglądało. Dobre wycofanie, skuteczne wykończenie, naprawdę składna akcja. Na koniec postanowił kropnąć z całej siły i piłka błyskawicznie minęła bramkarza, mimo że do bramki wcale nie było tak blisko.
Na razie dwa zero.
Bardzo teraz inteligentne zachowanie w obronie i mamy przechwyt piłki.
Gospodarze mają monopol na posiadanie piłki. Grają dziś naprawdę efektownie, praktycznie od początku dyktują warunki na murawie, a przede wszystkim wykorzystują okazję. Naprawdę będę zaskoczony, jeśli coś tu się nagle wydarzy i nie dowiozą tej bezpiecznej przewagi do końca.
Mają piłkę, mogą skutecznie skontrować rywala. Ależ teraz pięknie zagrana piłka, popatrzmy. Dostaje piłkę, co teraz z nią zrobi? Cudowne zachowanie w obronie. Brown Forbes? Ależ teraz broni, wydawało się, że jest bez szans.
Wykazał się najwyższym kunsztem, to naprawdę była bardzo trudna do obrony sytuacja.
Znakomicie wyczekał rywala i odebrał piłkę. Oj, nieprzepisowe zagranie, sędzia przerywa grę. Jeśli wyciągnie kartkę, będzie to druga dla tego piłkarza. Gunnarsson. Prostopadłe podanie, dobrze pomyślane. I bramkarz! Było groźnie!
Strzał był z tak bliska, że tutaj zdecydował czysty refleks, doskonała reakcja.
Brown Forbes. Łatwa strata, szkoda. Gunnarsson. Strzela teraz! Gol, proszę państwa! Teraz ich przewaga rośnie do trzech trafień. No, zanosi nam się na rzeź.
Ależ to była bomba. Teraz wyraźnie widać na powtórkach, że poza precyzją ten strzał ewidentnie posiadał siłę. Dla pewności, jak mniemam. W każdym razie wyszło naprawdę spektakularnie.
Rzadko widuje się tak ostre, tak jednostronne strzelanie już w pierwszej połowie. No cóż, wynik wygląda jak wygląda, jakby już było pozamiatane. Doskonałe przyjęcie piłki mimo asysty rywala. Rywale odbierają piłkę Wiśle Kraków. O, teraz wyszło to podanie, idealnie na dobieg. Pewnie, od niechcenia to wyłapuje.
Brown Forbes. Co teraz zrobi? Zacentruje? Piłkę ma teraz Brown Forbes. I leci centra w szesnastkę. Co z nią zrobią? Wydawało się, że wybije piłkę daleko, ale nadal może tu być groźnie. Mamy gwizdek oznajmiający koniec pierwszej połowy spotkania. Na razie na prowadzeniu gospodarze. Miejmy nadzieję, że w drugiej połowie mecz będzie bardziej wyrównany. Jak dotąd grała tylko jedna drużyna. Felicio Brown Forbes. Teraz ciekawie, czy z tej mąki będzie chleb. Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. Łapie w końcu tę piłkę, tym razem już bez trudu. Ale wielkie brawa należą się zwłaszcza za tę pierwszą interwencję.
To prawda, naprawdę dużego kunsztu wymagała ta parada. Druga interwencja była już raczej formalnością.
Mogą rozgrywać akcję przy linii bocznej. Mają tam sporo miejsca. Wspaniała interwencja bramkarza, ależ Robinsonada. Szybkie wykonanie, mamy krótkie rozegranie. Piłka dograna na dalszy słupek. Jest niebezpiecznie. Jest kolejna bramka! Powiększają przewagę do czterech goli.
Ależ znakomite to krótkie rozegranie rzutu rożnego. Widać to teraz w powtórce. Bardzo dobre podanie, a i samo uderzenie głową warte kilku powtórek. Naprawdę ładna bramka.
I po tej bramce jest cztery zero. No i przejmuje teraz piłkę. Yamada. I co, mili państwo? To znowu jest bramka. Można stracić rachubę. Rozbijają rywala w pył. Rzadko się zdarza aż taka dominacja.
Mamy powtórkę całej sytuacji. Jak się jest z piłką tuż przy bramce, to nie trzeba za wiele kombinować. Z tej odległości wystarczyło tylko trafić w piłkę.
Doprawdy dawno nie oglądaliśmy tak jednostronnego widowiska. Równie dobrze już teraz można byłoby zakończyć ten mecz. Aż żal patrzeć.
Uwolnił się teraz, może spróbować wrzutki. I co? Obrona wybija piłkę po tym dośrodkowaniu. Próbuje teraz szczęścia. Wow, to drugie jego trafienie dziś. Wyjątkowo dobrze układa mu się ten mecz. Brawo!
W tej bramce, którą teraz wspólnie oglądamy na powtórce, podoba się zwłaszcza ta siła wykończenia, którą strzał na pewno posiadał. Zupełnie jakby miał rozerwać siatkę.
A więc pogrom sześć do zera. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Ma piłkę przy nodze, bramka coraz bliżej. Cóż za rozczarowanie. Akcja zapowiadała się naprawdę ciekawie, ale strata piłki przekreśliła wszystko. Brown Forbes. Forbes przed szansą na strzał. Mamy karnego. Sędzia bez wahania wskazuje na jedenasty metr. Sędzia nie waha się ani przez chwilę. Musi pokazać czerwoną kartkę. Przepisy wyraźnie zabraniają takich interwencji.
W tej sytuacji nie ma się nad czym namyślać. Takie wejście musi skutkować wyrzuceniem z boiska. Słuszna reakcja.
Nadal coś z tego może być. Ależ teraz doskonałą szansę udaremnił obrońca. Świetnie to wybił. Ma sporo przestrzeni, może dośrodkować. Dobra okazja na bramkę. Broni teraz, ale nadal może być tu groźnie. Jest! Gol! Gol, mimo że przy tej interwencji trudno było zrobić coś więcej. Gdzie tutaj była obrona?
Jeszcze raz oglądamy tę bramkę. No i cóż można powiedzieć? Bramkarz naprawdę zrobił, co mógł przy tym pierwszym strzale. Dobrze go obronił, ale przy drugim był już bezradny. Trudno go winić.
Ależ teraz dobrze się ustawili. Znowu są przy piłce. Bramkarz robi swoją robotę, ale akcja trwa. Teraz piłka bezpiecznie ląduje w rękach bramkarza. Było mu znacznie łatwiej niż jeszcze przed momentem.
Tak, rywal miał naprawdę świetną okazję.
Szansa na gola! Nie wierzę własnym oczom! Nie ma gola!
Jaka jest szansa obrony strzału z tak bliska, niemal zerowa, a jednak widzieliśmy to przed chwilą.
A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku. Po to jest ławka. No i nie udało się teraz wyjaśnić sytuacji. To była interwencja do statystyk.
Leicester City długo zabiegało o ten transfer, ale w końcu udało się.
Tomku, dla obu stron to jest świetny ruch. Tak, dokończymy później, bo jest groźnie.
Jest! Znowu gol! Bramka za bramką! Drużyna przeciwna na deskach. A im się nie nudzi. Strzelają, strzelają kolejne gole.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Z tej odległości musiał to zrobić idealnie i proszę, walnął mocno i bramkarz był bezradny.
Zdecydowane jest to prowadzenie i raczej zupełnie niezagrożone, bo to już końcówka spotkania. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Jakub Błaszczykowski. Rywale odbierają piłkę Wiśle Kraków. Oddali piłkę przeciwnikom. Dobra akcja, obrona może być w opałach. Czy trafi do siatki? Gol! No co ja mam Państwu powiedzieć? Uwielbiam takie bramki. To samo chyba powiedzą kibice, którzy teraz wiwatują na cześć strzelca.
Mamy powtórkę, widzimy, jak dobre było to podanie, wymierzone niemal wprost na nogę, a z takiego bliska to nawet my byśmy chyba trafili, Tomku. Pewne wykończenie i zero szans na obronę.
Bardzo jednostronne to spotkanie. Nie spodziewałem się tego. Można się co najwyżej zastanawiać, ile im jeszcze goli strzelą. Błaszczykowski. Oj, zmarnował teraz akcję. Niepotrzebnie traci piłkę. Jest podanie. Jak to się rozwinie? Ależ teraz pressing. Groźnie. Pewnie się czuje z piłką. Odważnie prowadzi atak. Próbował sprytnie, technicznie, ale zupełnie teraz nie wyszło mu to uderzenie.
Do celu było naprawdę blisko, powinien chociaż skierować tę piłkę w światło bramki. Zmarnowana szansa.
Jeszcze trzy minuty. Tyle arbiter doliczył. Krupa.
Może być zaraz groźnie. Mamy obronę bramkarza, ale to jeszcze nie koniec. Obiecująco się to rozwijało, ale zabrakło mu boiska. Zacznie bramkarz. Koniec spotkania. Komplet punktów zostaje z gospodarzami.